Kontynuujemy. Następuje upadek starego państwa. To przestaje istnieć i zaczyna się anarchia, nazywana pierwszym okresem przejściowym. W latach dwa tysiące sto sześćdziesiąt sześć do dwa tysiące dwudziestego przed naszą erą panują dynastie od siódmej do jedenastej. W rzeczywistości żadna z nich nie rządziła jednak całym krajem. Panujący wówczas chaos sprawia, że ludzie zwracają się ku kultowi Boga umarłych, Ozyrysa. To także wtedy doszło do niespotykanego dotąd rozkwitu literatury, rozważającej los człowieka w tych czasach nędzy i zagrożenia. Nazywamy ją dzisiaj literaturą pesymistyczną. Finalnie cały ten bałagan ogarnia dopiero faraon z jedenastej dynastii, Mentuhotep drugi. Mentuhotep rozpoczyna działania zbrojne. Przeszedł bez walki przez piętnaście nom, czyli jakby takich dzielnic administracyjnych Egiptu, i zdobył Asjut, co spowodowało upadek innych władców i tak nastało panowanie w zjednoczonym Egipcie po raz kolejny. Faraon przyjął tytuł króla Dolnego i Górnego Egiptu, Horusa, tego, który zjednoczył oba kraje, i tak powstało średnie państwo, rok dwa tysiące dwudziesty przed naszą erą. Czyli widzicie, było stare państwo, okres przejściowy, teraz mamy średnie państwo, później znowu nastąpi okres przejściowy. W średnim państwie następuje konflikt religijny. Stary bóg Ra i nowy bóg Amon, którego czci się głównie w egipskich Tebach, będących ośrodkiem dwunastej dynastii. Stąd, aby zachować ciągłość między bogami, powszechnie nazywa się tę postać Amon-Ra. Założycielem dwunastej dynastii stał się wezyr jedenastej dynastii Amenemhat pierwszy. Rządy dwunastej dynastii uważane są za epokę klasyczną starożytnego Egiptu. Używany wówczas tak zwany język średnioegipski pozostał językiem religii przez następne dwa tysiące lat. Jego znaczenie wiązało się z powstaniem w tym okresie bogatej literatury, która pozostała żywa w świadomości Egipcjan następnych stuleci. To także w tym języku spisano literaturę pesymistyczną poprzedniej epoki. W tym okresie ustaliło się również nowe określenie pozycji króla. Nie był on już Bogiem, ale Synem Bożym. Utrzymywano również regularne kontakty z regionem Morza Egejskiego, w szczególności z Kretą. Dwunasta dynastia była jedyną dynastią środkowego państwa. Dynastia trzynasta znowu wszystko zepsuła. W roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim przed naszą erą. Wtedy następuje drugi okres przejściowy. Trzynasta dynastia liczyła około pięćdziesięciu królów, którzy często byli uzurpatorami i rządzili bardzo krótko. Zdobycze dwunastej dynastii zostały utracone. Na północy coraz większą rolę odgrywali napływowi Azjaci, którzy osiedlili się w Egipcie już w poprzedniej epoce i ostatecznie przestali uznawać władzę królów.
Ci właśnie Azjaci na północy Egiptu stworzyli czternastą dynastię, więc mamy trzynastą i czternastą dynastię w tym samym czasie. Później przybyli Hyksosi, również Azjaci, którzy zagarnęli całkiem sporą część Egiptu i to jest piętnasta dynastia. Hyksosom podporządkowana była szesnasta dynastia na północy oraz egipska siedemnasta dynastia rządząca w Tebach. Dopiero Kamose i Ahmose z siedemnastej dynastii dali radę pokonać najeźdźców, choć warto wspomnieć, że to obecność Hyksosów w Egipcie zaowocowała między innymi wprowadzeniem konia i rydwanu, który był początkowo jedną z przyczyn militarnej przewagi. Ahmose jest zarazem uważany za założyciela osiemnastej dynastii, która dała początek nowemu państwu, rok tysiąc pięćset czterdziesty. Widzicie? Stare państwo, okres przejściowy, średnie państwo, okres przejściowy i mamy nowe państwo. Także rok tysiąc pięćset czterdziesty przed naszą erą oczywiście. Rządy osiemnastej dynastii charakteryzowały się bezprzykładną ekspansją terytorialną Egiptu, która opierała się na nowo zbudowanej potędze militarnej. Wiecie, rydwany to były takie czołgi. Zajęto wtedy tereny Izraela i Syrii, zaś Rormes trzeci przeprowadził aż szesnaście wypraw wojennych. Amenhotep trzeci zawarł wiele małżeństw z księżniczkami mitanijskimi, hetyckimi, babilońskimi oraz z córkami lokalnych książąt azjatyckich. Osiemnasta dynastia za pomocą dyplomacji doprowadziła do niespotykanego pokoju i dobrobytu. Okres ten, ze względu na przyjazne stosunki za granicą, charakteryzował się także otwarciem na obce wpływy kulturowe, będące rezultatem imigracji do Egiptu, dyplomacji i handlu. Ten okres spokoju, pokoju, miłości, rozkwitu zakończył się w trakcie panowania Amenhotepa czwartego Echnatona, świra, który o mało co nie rozwalił Egiptu. Stwierdził on, że politeizm i ci wszyscy bogowie egipscy są nic nie warci, więc wprowadził monoteizm. Jeden Bóg, Aton, Bóg tarczy słonecznej, a sam faraon jest jedynym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi. O ile wtedy nadszedł rozkwit literatury, to politycznie zapanował chaos, ponieważ większość kapłanów, którzy byli ważnymi urzędnikami, straciło swoich bogów. A pamiętajcie, co mówiłem w pierwszym odcinku. Kapłani byli kapłanami, ale byli też urzędnikami. Jakby sprawowali tę całą władzę. Echnaton całkowicie zlikwidował system kapłanów, bogów i tak dalej, jednocześnie likwidując całkowicie system państwowy, a nie wprowadził w zamian nic. Cała administracja egipska, to co budowali przez setki lat, upadło. Achnaton rządził tylko dwadzieścia lat, a przez lata ludzie nie mogli się pozbierać po tym, co zrobił. Bo wiecie, to nie było tak, że on tylko religijnie wszystko pozmieniał. Automatycznie cała administracja, która była oparta mm, na sektach, na bogach, przestała istnieć. Po tych dwudziestu latach do władzy doszedł Tutenchamon, który natychmiast przywrócił kult dawnych bogów, a ostatni król osiemnastej dynastii, Horemheb nakazał wymazać imię Echnatona z oficjalnych list władców. Także mimo, że rządy osiemnastej dynastii były wspaniałe, tak zakończyły się tragicznie. No i tak przed dziewiętnastą dynastią stanęło zadanie odbudowy Egiptu. Długie panowanie Ramzesa drugiego było okresem stabilizacji i pomyślności dziewiętnastej dynastii. Ramzes drugi Wielki był wspaniałym władcą, ale to za jego życia Żydzi uciekli z Egiptu. Z jednej strony nie ma o plagach i tym całym zamieszaniu wzmianek w oficjalnych pismach egipskich, z drugiej strony jest to oczywiste, ponieważ Ramzes drugi był dumnym człowiekiem, a został trochę wyrolowany przez grupę biednych Żydów, czym nie bardzo chciał się chwalić. A wydarzenia już historyczne i pewne, które miały miejsce na Bliskim Wschodzie, świadczą o tym, że Żydzi musieli skądś wędrować. Skąd? Z Egiptu właśnie. Najważniejszym wydarzeniem następnych lat były najazdy Libijczyków. Miało to miejsce na granicy dziewiętnastej i dwudziestej dynastii. Ramzes trzeci był pierwszy z dwudziestej dynastii i on odparł Libijczyków. Ale mimo to wielu z nich osiedliło się w Egipcie i pojawił się problem rasizmu. Za czasów Ramzesa trzeciego pogłębił się kryzys ekonomiczny w państwie. W Egipcie wybuchają społeczne niepokoje i przez resztę swojego istnienia dwudziesta dynastia znajduje się w stanie permanentnej słabości. Pod koniec jej rządów ogromne wpływy uzyskują arcykapłani Amon-Ra Step i po śmierci Ramzesa jedenastego przejmują oni władzę nad Górnym Egiptem. Następuje trzeci okres przejściowy, rok tysiąc siedemdziesiąty, o czym w następnym odcinku. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Następny odcinek będzie już ostatnim. Będzie to okres przejściowy oraz to, co było po nim, czyli między innymi Egipt hellenistyczny, grecki i rzymski. Dzięki za obejrzenie do końca. Trzymajcie się. Cześć.